Wyżerka. Pani Agata Kwias. Wierszyki, co ćwiczą języki. Jeż żre perz, perz żre jeż. Żre perz jeż. Chrząszcz żre też. Chrząszcz żre miąższ, miąższ żre chrząszcz. Żre miąższ chrząszcz, żre też wąż. Wąż żre wiąz, żre wąż wiąz. Wiąz żre wąż i czka wciąż. Pani Agata Kwias. Wyżerka. Wierszyki, co ćwiczą języki. Jeż żre perz, perz żre jeż, żre perz jeż, chrząszcz żre też. Chrząszcz żre miąższ, miąższ żre chrząszcz, żre miąższ chrząszcz, żre też wąż. Wąż żre wiąz, żre wąż wiąz, wiąz żre wąż i czka wciąż. Chrząszcz i jeż czkają też. Pozdrawiam serdecznie. Granata w zwćwiercić, zaćwierciować, w ćwierć świetny, zwięć wietr. Pozdrawiam. Cześć, Macieju. Leopold Staff. Konanie. Łzy, płacze, o was śpiewna rzeka. W dal wieści nie poniesie, tułacze sny. Noc pewna czeka. Upieści was w bezkresie. Poloty, którym skrzydła zwichły, wichury zgonu posły. Tęsknoty już wam sidła rychły, ponury zgon przyniosły. Duch dyszy w męce, nim w mrok dotrze. Z dna wstaje niemoc głucha. O ciszy w ręce twe najsłodsze oddaje swego ducha.
Leopold Staff, odkrywca złotych światów. Pamięci Paula Verlaine, Pawła Verlaine. Z duszą dobrą jak zboże, dziecinną jak kwiaty, żył poeta, bezdomny ptak nieoswojony. Kochał miłość, ocean i odjazdów dzwony. I tęsknił w złote światy, w nieodkryte światy. Był czysty, choć nawiedzon złych trunków nałogiem. Wiele przewinił, spłacił losów nieprzyjaźni. Dług latami szpitala i więziennej kaźni. Skąd wyszedł pojednany z złoczyńcą i z Bogiem, aż postarzał się, tęskniąc jako łódź w przystani. Począł malować w izbie swej pyłem pozłotki. Drzwi, łóżko, krzesło, w którym na pieśń zmieniał smutki. Okno i papierową umbrę lampy taniej. I znalazł świat swój złoty. Dziecinny odkrywca. W okręcie izby swojej płynął snów głębiną. Falą marzeń wśród złotych wysp niosło szczęśliwca, kołyszące jak morze dobroczynne wino. Leopold Staff. Konanie. Łzy, płacze, o was śpiewna rzeka. W dal wieści nie poniesie, tułacze sny. Noc pewna czeka. Upieści was w bezkresie. Poloty, którym skrzydła zwichły, wichury zgonu posły.
Tęsknoty już wam sidła rychły, ponury zgon przyniosły. Duch dyszy w męce, nim w mrok dotrze. Z dna wstaje niemoc głucha. O ciszy w ręce twe najsłodsze oddaje swego ducha.